Cześć! Czy i ewentualnie kiedy jest sens dopłacać do droższej obudowy? Czy chodzi tylko o design, może markę na froncie? I dlaczego są takie różnice w cenie? Sprawdźmy to. Do porównania wybrałem dwie obudowy różnych producentów, zupełnie różnych półek cenowych. Endorfy 200 ARGB, hit sprzedażowy za nieco ponad 200 zł oraz drogą konstrukcję Asusa za ponad 1100 zł. Model ProArt PA602. Linki oczywiście znajdziecie w opisie filmu do obu konstrukcji. Pierwsze różnice, choć nie decydujące, zaczynają się na początku. To, w czym jest zapakowana obudowa, grubość kartonu, wypełnienia i tak dalej. Widać, że w przypadku Asusa już samego <laughs> materiału na opakowanie poszło znacznie więcej. A co więcej, sama obudowa jest owinięta nie cienką folią, ale grubym, najprawdopodobniej poliestrowym czy podobnym workiem. To oczywiście przekłada się na lepsze zabezpieczenie podczas transportu, zwłaszcza jak wysyłana czy zamawiana jest pojedyncza sztuka, tak jak dla odbiorcy indywidualnego. Kolejne różnice są w akcesoriach, ba, <laughs> nawet w ich zapakowaniu, oczywiście na korzyść droższej konstrukcji. Endorfy wszystko wrzuciło do jednego woreczka strunowego, bez opisów, a o wiele lepiej uporządkowane, zresztą również jak chodzi o opisy, są właśnie poszczególne śrubki w droższej konstrukcji. To z kolei może mieć znaczenie, jeżeli ktoś będzie składał komputer, zwłaszcza jeżeli będzie to robił pierwszy raz, bo na przykład ryzyko pomylenia śrubek jest znacznie mniejsze. No ale to są trzecio, a nawet czwartorzędowe sprawy. Nie ma to takiego znaczenia, nie oszukujmy się. O wiele istotniejsze jest to, jak obudowy są wykonane. No i tutaj też są różnice i to znaczne. Po pierwsze, grubość blach. No oczywiście na korzyść droższej. Jakość filtrów przeciwkurzowych, system aranżacji okablowania. I to już ma znaczenie nie tylko na to, czy i jak wygodnie składa się komputer, ale i na jego późniejszą eksploatację. To, czy filtry działają, kwestia zakurzenia, jak łatwo się potem komputer czyści, wymienia pastę czy modernizuje. Kolejne różnice znajdziemy w wyposażeniu w porty czy funkcje ekstra, jak na przykład w tym przypadku blokada przycisku power albo wbudowany kontroler wentylatorów.
Czego próżno szukać w tańszych konstrukcjach. Tam czasami zdarzą się jakieś ekstra rzeczy, jak na przykład jakieś podstawowe, na ogół trzystopniowe kontrolery prędkości obrotowej wentylatorów, ale to też nie w tych najtańszych konstrukcjach. No i właśnie, przy wentylatorach jesteśmy. Bardzo często nie ilość, a jakość ma znaczenie. Nieraz jest tak, że same wentylatory z droższej obudowy potrafią być droższe jak cała tańsza obudowa. Gdybyśmy chcieli kupić je oczywiście osobno. To przekłada się na ich żywotność, kulturę pracy, a czasami wyniki temperaturowe. Idźmy dalej. Wielkość i kompatybilność obudowy z podzespołami, a w tym z kartami graficznymi, płytami głównymi czy chłodzeniami. No, mała obudowa rzadko kiedy obsłuży płyty EATX. To samo dotyczy chłodzeń, nie wiem, powietrznych i cieczą. Tutaj zresztą macie przykład na żywo. Chłodzenie z platformy testowej najzwyczajniej w świecie <laughs> nie wchodzi do tańszej konstrukcji, bo ta jest po prostu dla niego za mała. Udało mi się szybę przykręcić dosłownie może na 2-3 zwoje śruby, ale dla normalnego użytkownika nie można tak robić, bo ryzykujemy uszkodzenie sprzętu. Wiadomo, szkło dociska nam całe chłodzenie razem z płytą główną do środka, do blachy. Identycznie sytuacja wygląda na przykład z dużymi chłodzeniami cieczą, takimi, gdzie mówimy o chłodnicach powyżej 360 mm albo grubszymi. No, ilość materiałów, jaka jest potrzebna do wykonania dużej obudowy, też jest nieporównywalnie większa jak do małej, dlatego te tanie obudowy w zasadzie nigdy nie będą tak przestronne jak drogie. Jeszcze tak na koniec dosłownie kwestii wykonania, ileż to razy ja sam pociąłem sobie palce, składając komputery w tanich obudowach dla klientów. Nie zliczę, a ani razu nie zdarzyło mi się to w przypadku droższej konstrukcji. Tutaj w grę wchodzi kwestia detali, jak wykończenie blach. Oczywiście można tak jeszcze wymieniać i wymieniać, jak na przykład, nie wiem, brak gumowych przelotek przy tych przepustach na kable wewnątrz obudowy, wyłamywane, a nie wykręcane śledzie od kart rozszerzeń, etc., etc., ale to są już detale. Przejdźmy teraz do większych konkretów, testów. Zacznijmy od temperatury, jakie zanotowałem dla procesora i karty graficznej w obu obudowach, na standardowych ustawieniach oraz fabrycznym wyposażeniu wentylatory. W obudowie od Endorfy temperatury na karcie graficznej podczas grania wahały się w granicach około 67 stopni Celsjusza na rdzeniu oraz 79-80 maksymalnie na hotspocie. Procesor i9 13900K na chłodzeniu powietrznym trzymał bardzo ładnie 5,5 GHz, a temperatury wynosiły circa about 63 stopnie, momentami dochodząc gdzieś tam do 70 w obudowie Endorfy 200 RGB. I to są całkiem spoko wyniki. Teraz dla porównania w obudowie Asusa grafika osiągała kolejno około 61-63 stopnie na rdzeniu i 75 stopni na hotspocie. A procesor przy identycznych taktowaniach na ogół 55-60 stopni tylko epizodycznie dochodził do 70. Wiadomo, podczas gry to obciążenie jest nierówne, bardzo realne, ale nierówne, stąd takie różnice. Oceniając obudowę, a tym bardziej porównując dwie ze sobą, koniecznie należy również wziąć pod uwagę wyniki pomiaru sonometrem. I tutaj różnica również jest notowana. W obudowie Asusa wartości chętnie, chętnie spadały poniżej 36 dB, nierzadko oscylując w granicach 35,5 dB, a w obudowie Endorfy na ogół notowane wartości to tak 36,3, 36,7 dB. Uśredniając, przy niższych temperaturach mamy dodatkowo około 1 dB ekstra ciszy w droższej w tym przypadku obudowie. Czy spodziewałem się takich wyników? <laughs> No oczywiście, że tak. W końcu porównuję ze sobą dwie zupełnie inne obudowy, skrajnie różne obudowy ze skrajnie różnych półek cenowych, ale to właśnie tak ma działać. Płacimy więcej, dostajemy więcej. Oczywiście nie znaczy to absolutnie, że obudowa Endorfy jest zła. Wprost przeciwnie, za nieco ponad tylko 200 zł dostajemy obudowę dobrze wentylowaną, co zresztą potwierdzają temperatury. Zważywszy na jej gabaryty, wyposażoną fabrycznie w aż 4 wentylatory, ofiltrowaną tam, gdzie trzeba i relatywnie cichą. Przede wszystkim spełniającą swoje zadanie, choć oczywiście gorzej zapakowaną, gorzej wykonaną i bez żadnych bajerów. Dopłacając praktycznie na każdym kroku dostajemy więcej. Lepsze zapakowanie, lepsze wykonanie, masę bajerów, takich jak chociażby zintegrowany wspornik na kartę graficzną, czy nóżki z tyłu do lepszego transportu obudowy, albo prawdziwy system beznarzędziowy otwierania paneli. Oczywiście przy takiej różnicy w cenie nie ma też co się dziwić, że obudowa jest chłodniejsza i cichsza, ale tak to właśnie powinno wyglądać. Płacimy więcej, oczekujemy więcej. Chyba już to mówiłem. Kwestia marki czy designu nie powinna mieć tutaj nic do gadania. A wy? Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Oczekujecie podstawowej funkcjonalności, czy może jesteście w stanie dopłacić więcej za dodatkowe funkcje? A jeżeli tak, to ile? Czekamy na wasze komentarze. Ode mnie na dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!